Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Dziś odcinek inny niż zwykle, bo dzisiaj poruszę temat, który myślę, że każdego z Was interesuje, czyli mapy a poszukiwania. Jesteście ciekawi? Zostańcie do końca odcinka, a jeśli materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrypcję oraz napiszcie jakiś komentarz dla zasięgu. A teraz lecimy z materiałem. No dobrze, i pierwszą dzisiaj e, opisywaną przeze mnie aplikacją, miejscem do e, znalezienia jakich map, e, to jest oczywiście Vetus Maps, aplikacja do pobrania w sklepie Play, e, tak jak widzicie, także dla każdego w stu procentach dostępna, e, pod ręką, w telefonie, także nawet można sobie iść w teren i sobie szybko odpalić. E, I tak jak widzicie, e, niestety ten obraz musi być taki, jaki jest. Nie mogę go zrobić poziomo, ponieważ ta aplikacja e, niestety nie umożliwia takiej opcji, żebym ja e, poziomo ustawił telefon, więc no niestety w następnych e, tam miejscach na pewno będzie lepiej, ale Vetusa już przerobimy właśnie w ten sposób. I tak jak widzicie, e, jest to mapa, jest to aplikacja, w której mamy różne mapy, które teraz widzicie. Są tutaj mapy głównie dziewiętnasty i dwudziesty wiek. Najwięcej z tego, co zauważyłem, jest map tutaj z czasów wojennych, także dla fanów military jak najbardziej, zwłaszcza ta, taka aplikacja będzie przydatna. Trzeba też nadmienić ważną kwestię, że nie wszystkie tutaj mapy są darmowe, część jest darmowe, część są do wykupienia tam w granicach dwudziestu trzydziestu około złotych. Natomiast też fajna opcja jest taka, że każdą jedną aplikację, każdy, każdą jedną mapę, nawet tę płatną, e, można spróbować, tak jak teraz to widzicie, a i tam nie wiem, dwie czy trzy minuty bodajże można mieć taką mapę za darmo. E, z tego co wiem, to ono po jakimś czasie to się odświeża i można tę mapę z powrotem sobie spróbować, nie wykupując, no ale wiecie, no jednak warto te dwadzieścia czy trzydzieści złotych poświęcić i mieć cały czas pod ręką. No i tam przykładową mapę bodajże włączyłem sobie w mm, Wschodnia Galicja. Jak widzicie, mogę sobie na przykład wyszukać daną miejscowość. I ja wyszukałem sobie okoliczną miejscowość niedaleko mnie, czyli Opatów. I tak to właśnie wygląda tutaj. Macie Opatów. A ważne jest, jest też to, że ta mapa ma lekkie przesunięcie względem rzeczywistości, także po drogach to będziecie widzieć, że jest to jednak przesunięte lekko, ale to nie gra jakiejś tam większej roli.
I tak jak widzicie, możemy też sobie wpisać jakieś po-, pożądane, e, miejsca, na przykład zamki, kościoły, klasztory, e, cerkwie i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie takie rzeczy wpisywać, tak żeby mieć pogląd w okolicy, gdzie ile czego jest. I zaraz zobaczycie, że jest to fajnie zaznaczone. O, widzicie takie zielone kropeczki i jest tutaj na przykład, e, kościół. Też warto wspomnieć, że tutaj, e, zabudowania, e, są tutaj zaznaczone drogi, tak jak widzicie na przykład na tej wschodniej Galicji mapie. E, są miejscowości wszystkie. E, często wiadomo są te miejscowości, które już nie istnieją na przykład. Także, e, według mnie mapa jest jak, na co-, jak najbardziej fajna. E, ta opcja, którą teraz klikam, to też jest fajna sprawa, ponieważ jest to, jak widzicie, taki kontrast, taki filtr na jedną mapę. E, w zależności od mapy to bardzo jest przydatne, ponieważ nie każda mapa ma, e, nie każda mapa jest tak samo dobrze widoczna. Ten pasek jeszcze u góry, to możecie właśnie sobie przesuwać go, e, w każdej chwili i widzieć, e, jak wygląda to na starej mapie, jak wygląda to, e, obecnie z satelity. My jeszcze sobie spróbujemy też inną mapę włączyć. Mm, tak jak widzicie, topograficzna karta Królestwa Polskiego, e, od strony południowej. Tutaj można sobie taką mapę wykupić już na stałe, ale ja ją sobie spróbuję na chwilę, tylko na a, czas odcinka, na czas filmu, żeby Wam pokazać. I tak to wygląda. Także jak widzicie, mapa jest całkiem ostra, fajnie wszystko widać. E, są drogi i fajnie, że przebijają się tutaj nazwy miejscowości obecnie, gdzie one są. Także mamy szybki pogląd na mapie, nie musimy wyłazić, włazić, szukać i tak dalej. Wszystko mamy na miejscu. Ten pasek u góry najlepsza, jedna z najlepszych opcji w tej aplikacji. No i cóż ja mogę więcej powiedzieć. Vetus Maps naprawdę fajnie, że są takie właśnie te, te mapy przeróżne, jest ich tam troszeczkę. Fajnie, że można je spróbować za darmo, także nawet jeśli któraś nam mapa jest tylko potrzebna na chwilę, nie musimy jej wykupować, tylko możemy sobie ją tak, taką mapę załączyć i na przykład porobić screeny e, jakiegoś tam konkretnego dla nas terenu. No i tak jak widzicie, mapa działa do pewnego powiększenia, za blisko nie będzie ona działać. Każdy sobie może ją pobrać, także ja już nie będę tutaj wiadomo mówić, że tutaj widać, że tam jest kościół, że to coś. Każdy sobie może pobrać, sprawdzić swoją miejscowość. Także popularne miejsce. No dobrze, moi drodzy, i teraz już będziecie troszeczkę lepiej to widzieć na ekranie. I tak jak widzicie, kolejne miejsce, które według mnie warto odwiedzić w poszukiwaniu starych map, to jest przede wszystkim Mapire E U, czyli Arcanum Maps. I to widzicie, że tu już jest na internecie, musicie sobie w Google wpisać. I właśnie wchodzimy tutaj na tę stronkę.
E, zaraz tutaj troszeczkę więcej Wam powiem. <clears throat> Najstarsza mapa tutaj właśnie też jest tysiąc osiemsetny około rok, ale wygląda troszeczkę inaczej niż na Vetus Maps. I co najważniejsze, szczerze Wam powiem, że nie sprawdzałem na Vetus, ale i tak chyba tam innych krajów nie ma. A tutaj już widzicie, że mamy Prusy, Rosję, ale tak naprawdę mamy tutaj bardzo dużo map innych państw, o których Wam zaraz będę zresztą mówić. Zresztą teraz widzicie, mamy tutaj Chorwację, Francję, Węgry, Grecję nawet i tak dalej, i tak dalej. Także Mołdawia jest. Także jeśli ktoś nawet, to jest też fajnie, bo jeśli ktoś mieszka na przykład w Niemczech czy coś i poszukuje jakichś tam starych niemieckich map, to również mu się to przyda. Mamy też tutaj, jak widzicie, mapy miast, więc też fajna opcja jak najbardziej. Także przeróżne, fajne są tutaj te mapki. Fajnie, że zaznaczony jest cały obszar na dużej mapie Europy, jak daleko sięga dana mapa. Nas oczywiście mapa Europy Centralnej mniej więcej obchodzi. No i ja tutaj osiemnastowieczną mapę właśnie zamierzam załączyć. To jest najstarsza właśnie tak obszerna mapa, jaką znalazłem, żeby była, żeby było wszystko w jednym miejscu. Tylko minusem jest to, że tak jak widzicie, całej Polski tutaj nie ma, to sięga tylko wschodniej Galicji. E, niestety, bo na przykład tam Europy, Polski północnej nie ma niestety na przykład na tej danej mapie. No i to wygląda właśnie mniej więcej w ten sposób. <clears throat> Oczywiście nie, nie mogę wam tego szybciej pokazać, bo troszeczkę internet nie nadąża na takiej mapie, no ale myślę, że i tak całkiem nie jest źle. No już widzicie tutaj te duże połacie, to są na przykład lasy. Te czerwone kropeczki tam to są właśnie jakieś zabudowania w tamtym okresie. Możemy też skorzystać tutaj z lupki, czyli możemy sobie wyszukać miejscowość i ponownie dla, dla porównania wyszukam tutaj Opatów. Jeszcze raz będę musiał wpisać Opatów i teraz już będzie i mamy tutaj właśnie lokalizację Opatowa na mapie. Także też fajnie, że w każdej chwili szybciutko możemy sobie coś wyszukać. I jak widzicie, mamy właśnie Opatów i to wygląda tak. Są tutaj poprowadzone wszystkie drogi. E, możemy też właśnie widok pełnoekranowy włączyć. E, mamy tutaj wszystkie drogi na e, wszystkie strony świata, tak jak drogi kiedyś biegły. E, różne zabudowania różnie są oznaczone, do tego też przejdziemy. Jak widzicie, zbiorniki wodne. E, tutaj też fajnie zaznaczone, gdzie tam jakieś są wąwozy i tak dalej, gdzie tutaj widzieliście teraz e, krzyżówkę gdzieś tutaj dróg, także to też jest bardzo, bardzo ciekawe.
E, tutaj na przykład gdzieś mamy jakiś wiatrak czy młyn, do tego też przejdziemy, bo jest, co jest ważne, też jest legenda właśnie do tej mapy. Także jest to właściwie podstawa tak naprawdę. Tak jak widzicie, mapa jest bardzo czytelna i fajnie to wygląda. Cóż można więcej powiedzieć? No, są tutaj miejscowości. Na pewno mapa nie jest idealna. Natomiast, no tak jak widzicie, jest przejrzyście, jest dość prosto. Zaraz przejdziemy tutaj też do legendy mapy. Więc jak najbardziej jest fajnie. Ja z tej mapy korzystałem kilkukrotnie. Z lepszymi i gorszymi efektami, jak to o, wiadomo zawsze bywa, ale o tym też Wam powiem na koniec odcinka. Wam się włączę już normalnie na kamerze, żeby powiedzieć Wam kilka ważnych kwestii odnośnie tych map. O, i tutaj jak widzicie szybko możemy sobie przejść do jakiejś innej mapy i troszeczkę, troszeczkę inaczej to już wygląda, ale mniej więcej styl mapy jest właściwie ten sam i też według mnie jest to jak najbardziej fajnie wyglądające. I tutaj mamy legendę. Pobieramy i klikamy tutaj P D F-a i mamy całą legendę właśnie, czyli jak widzicie wszystkie te oznaczenia na mapie, które występują, tylko minusem jest to, że ona nie jest w języku polskim. Nie wiem, nie sprawdzałem tego. Natomiast według mnie i tak raczej nie stanowi to jakiegoś wielkiego problemu teraz sobie przetłumaczyć to wszystko. Więc tak jak widzicie, no jest to bardzo fajna sprawa, mam tutaj wszystko, tak jak to przez chwilę teraz widzicie. Bardzo jest to pomocne i właściwie bardzo ważne, żeby mieć tę legendę tej mapy, żeby się nie trzeba było domyślać i tak dalej. No, także chyba o Arcanum Maps to by było tyle, bo też, tak jak mówię, nie będę wam tutaj wchodzić w jakieś niesamowite szczegóły, bo to nie ma sensu, każdy sobie musi to sam wejść, zobaczyć na własne oczy, porównać i dopiero sam będzie mógł wyciągnąć jakieś z tego wnioski. Przechodzimy do ostatniego w tym odcinku miejsca. Jest to miejsce zabytek kropka p l. Myślę, że wiele osób zna tę stronkę. Natomiast tutaj prosiłbym, żebyście zostali do końca, kiedy wam się włączę na kamerze i będę chciał kilka rzeczy tutaj jeszcze dopowiedzieć, wyjaśnić. Ale zanim to nastąpi, to pokrótce tutaj o zabytek kropka p l. Oczywiście musimy tutaj włączyć sobie lokalizację. Możemy sobie kliknąć, aby pokazać zabytki w naszej okolicy. I tak jak widzicie, pierwsze tutaj rzeczy wyskakują, ale od razu mówię, nie będziemy tutaj szukać archeologicznych zabytków. Poszukamy sobie jakichś zabytków nieruchomych, jakichś tam budowli. I tak jak widzicie, masa tutaj do wyboru. Pamiętajcie o tym filtrowaniu, bo może Wam się wydawać, że bardzo mało rzeczy Wam wyskoczy na tej mapie. Natomiast wystarczy to wszystko poklikać, przepatrzeć i Wam wyskoczy już dużo, dużo więcej. Oczywiście najważniejsza jest tutaj lokalizacja, żeby Wam te wszystkie miejsca wyskakiwały jak najbliżej oczywiście miejsca zamieszkania, miejsca zainteresowania Waszego. No ale tutaj pokrótce Wam pokazuję po prostu, jak to mniej więcej wygląda. I tutaj właśnie można sobie to przeklikać. Tak jak widzicie, architektura taka, siaka, owaka, także e, mamy tego sporo. E, możemy sobie cerkwie na przykład e, wybrać. No i tak jak widzicie, wyskakują nam nie tylko kościoły duże, jakieś znane, ale również na przykład starsze kapliczki. To też jest bardzo ciekawe, bardzo fajne. I tak właśnie to wygląda. Wejdziemy sobie teraz na mapę, żebyście zobaczyli, jak mapa wygląda. Od razu Wam mówię, że ta stronka, zwłaszcza mapa, wymaga troszeczkę lepszego internetu niż zazwyczaj, więc jeśli ktoś ma słaby zasięg, słaby internet, no to niestety nie za bardzo mu to pociągnie, tak jak widzicie w moim przypadku. Także wybaczcie te lagi tutaj na telefonie, ale nie za bardzo miałem jak to inaczej zrobić, ale to zaraz pójdzie i będziemy mogli razem sobie obejrzeć. Jak widzicie, powoli mapka się ładuje. Zaraz Wam wyskoczą sfiltrowane obiekty i tutaj trzeba jeszcze raz to przefiltrować, żeby było ich więcej. Oczywiście wchodzimy tutaj w kategorię zabytków, zabytki nieruchome, no i tam klikamy, ja tam po-, poklikam po prostu różne rzeczy, tak na pokaz, tylko na filmik, żeby Wam pokazać, <clears throat> jak to mniej więcej wygląda. No, widzicie, że te filtry troszeczkę się różnią, teraz jest tego więcej. <clears throat> I zaraz, zaraz się to załaduje, także odrobina cierpliwości, moi drodzy. Możecie w tym czasie łapkę w górę dać pod filmem. <laughs> Będę bardzo za to wdzięczny. No, za momencik to będzie. No i super, mamy. I tak jak widać, na każde województwo, obszar przypisany jest tutaj ilość sfiltrowanych właśnie, pożądanych przez nas zabytków, miejsc. I tak jak widzicie, ponownie wejdę gdzieś tutaj w moją okolicę, miejsce mi znane, czyli zamek w Ćmielowie.
Ruiny zamku i widzicie, klikamy sobie ten znacznik, mamy, że to są ruiny zamku, jakieś tam podstawowe informacje, są nawet zdjęcia, więc to też jest bardzo fajne. Nie zawsze te zdjęcia są, ale powiedzmy, że zazwyczaj. Klikamy sobie na przykład ruiny budynku pałacowego jeden i tutaj mamy właśnie jeszcze raz mapę dokładną. Czasami jest opis tego miejsca, chociaż opis to akurat rzadko występuje. I mamy tutaj właśnie powiązane zabytki również, czyli okolice.
No dobrze, jeśli zostaliście do tego momentu, to kilka rzeczy trzeba wyjaśnić. Mianowicie, w dzisiejszym odcinku te trzy miejsca, które Wam pokazałem, żeby szukać, patrzeć mapy, to tak naprawdę to jest malutki ułamek. To są takie najbardziej popularne, a więc jeśli ktoś już dawno to odkrył, no to niech po prostu nie ma pretensji, że nie zrobiłem nic odkrywczego, bo też planuję na przykład drugą serię tego zrobić lub może trzecią nawet i wtedy coraz bardziej szczegółowo się zagłębiać w jakieś tam miejsca i tak dalej. Więc mimo wszystko mam nadzieję, że komuś tam pomogłem, zwłaszcza początkującym, którzy gdzieś tam wiadomo zawsze na początku pytają, szukają tych map, dużo też było komentarzy, dlatego też odcinek taki powstał. Natomiast co jest ważne, większość osób, tych, który, którzy już chodzą troszeczkę z wykrywaczem, no to wiedzą, że tam gdzie są zabytki, no to tam niestety nie kopiemy, tak? I tak na, na przykład ta strona zabytek kropka p l, to pamiętajcie o tym, że pokazuję Wam to zamki, pokazuję Wam to też osady, jakieś ślady osadnicze i tak dalej, ale przede wszystkim pamiętajcie też o tym, żeby w takim miejscu nie kopać, zwłaszcza nielegalnie. Jeśli już, no to musicie wystąpić o zgodę we wniosku do wojewódzkiego konserwatora zabytków, no ale raczej dostaniecie odmowę na taki teren, więc od razu o tym wspominam, żeby nikt się nie wrypał po prostu w stanowisko archeologiczne i nie narobił sobie problemów, ani też nie próbował się usprawiedliwiać na przykład moim filmem, czy tym, że jest to informacja publiczna. Co jeszcze chciałem powiedzieć? I teraz najważniejsze chyba zagadnienie w sumie z całego tego odcinka i z tego, co jeśli dalej oglądacie, to jaką, jaka, jakie wnioski z tego właściwie płyną, jak to dobrze wykorzystać, to co dzisiaj w tym odcinku zobaczyliście. No nie jest to niestety takie proste, to nie jest takie zero-jedynkowe, że wchodzimy sobie na na przykład tą mapirę E U, a widzimy, że gdzieś tam na polu tym i tym stała na przykład karczma, czy był wiatrak, czy było cokolwiek innego, jakiś młyn, czy po prostu jakieś zabudowanie, którego dzisiaj nie ma. Nie jest to takie proste, że sobie pójdziemy i tam będzie super.
Pamiętajcie o tym, że poszukiwaczy już nie jest tak mało i to są informacje publiczne, popularne, więc każdy z nas, mogę się założyć, że już to miejsce gdzieś patrzył i zwłaszcza, że się nie chodzi z wykrywaczem od roku czy od dwóch, niektórzy chodzą tam dwadzieścia lat, czy nawet trochę więcej, więc im lepsze tereny, tym prawdopodobieństwo, że takie ciekawe miejsce, które na mapie widnieje, rośnie takie prawdopodobieństwo, że to miejsce jest przechodzone i to naprawdę solidnie. Ja popełniałem ten błąd na początku, że właśnie wchodziłem na jakąś mapę, stwierdzałem, o, tutaj jest młyn, tam jest karczma, coś tam, tam idę kopać i zazwyczaj wracałem po prostu z pustymi rękoma, bo nic tam nie znalazłem, bo to miejsce było po prostu przechodzone. No i teraz się nasuwa pytanie, no to w takim razie jak wykorzystać te mapy? Ano trzeba troszeczkę wyobraźnię poruszyć przede wszystkim, no i też chęci. Pamiętajcie, że do każdego takiego miejsca na mapie biegła jakaś droga, którędyś ludzie musieli, musieli iść, musieli podążać. Gdzieś te szlaki były przecierane, jakieś drogi powstawały, ścieżki i tak dalej. Więc w tych miejscach, na obrzeżach, dookoła tego trzeba właśnie szukać. Musicie sobie przemyśleć to, że jeśli tam na przykład stała karczma, a gdzieś tam dwieście trzysta metrów dalej biegła jakaś droga łącząca różne wsie, no to na przykład wiadomo było, że od tej drogi musiała też prowadzić jakaś ścieżka do tego miejsca. No to na przykład nie biegła dołem pola, jeśli jest na przykład jakiś dół na polu, z tego względu, że na przykład tam było zawsze bajoro, więc musieli ludzie iść na przykład górą, no i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, no to wszystko to tylko czysta wyobraźnia, ale efekty przyniesie Wam właśnie to poszukiwanie na obrzeżach tych wszystkich miejsc, szukanie, drążenie tematu, nie tylko docelowo w jednym punkciku, bo najprawdopodobniej, najprawdopodobniej właśnie ten punkcik jest przeszukany. No i właściwie tak, no jeszcze mógłbym dużo Wam o tym wszystkim mówić, ale nie chcę, żeby ten odcinek też był za długi. Niech będzie to w miarę konkretny materiał. Więc jeśli Wam się taki materiał spodobał, chcielibyście, żebym troszeczkę jeszcze bardziej zgłębił, zagłębił się w szczegóły poszukiwań jakichś tam map, badania tych map, gdzie, co i jak, bo sam już w głowie mam wiele na przykład też myśli, co bym Wam mógł jeszcze powiedzieć, gdzie tego wszystkiego szukać, ale zostawmy to na drugi materiał. Jeśli oczywiście Wam się ten podoba, to dajcie znać w komentarzu. Możecie też swoje propozycje podrzucić, pisać o nich, a ja się postaram w następnym filmie, jeśli taki powstanie, dokoptować to, jeśli oczywiście będzie to coś sensownego i pomocnego. Także co? Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, może udostępnij, udostępnijcie gdzieś na jakieś grupy, do kolegów i tak dalej, i tak dalej. Z góry dziękuję. Napiszcie też jakiś komentarz dla zasięgu i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!